I jeszcze jedna szuflada, bo cztery to za mało. Idealnie byłoby pięćdziesiąt dziewięć kropka trzy. Dzień dobry. Arnold po raz pierwszy coś ukradł, bo wyszliśmy przed chwileczką.
Tkanka tłuszczowa to nie jest tylko i wyłącznie skóra.
Hej, hi, hello kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiejszy vlog. Dobrze, że nie zaczęliśmy tym rykiem, który mały robił przed chwilą, bo chciał dostać butlę. Już, natychmiast, w tym momencie ta butla miała być. Więc trochę się popłakaliśmy, ale już jest wszystko okej, tak? Jest w tym momencie kilka minut po godzinie jedenastej. Ja jestem już wykąpana, poćwiczyłam oczywiście, przeczytałam sobie trochę książki. Mały spał dzisiaj rano po wybudzeniu, po pierwszym wybudzeniu o godzinie szóstej. Potem zrobił sobie kolejną godzinną drzemkę o godzinie ósmej trzydzieści i była to właśnie godzinna drzemka, dzięki czemu miałam czas na to, żeby poogarniać kilka rzeczy na komputerze i żeby przez pół godzinki poczytać sobie na spokojnie książkę, więc to było bardzo przyjemne. Ćwiczyłam, jak już on był obudzony, bo zazwyczaj tak robię. On wtedy zazwyczaj jest na bujaczku, jak ja ćwiczę. Jak zaczynam marudzić, no to zaczynam go przestawiać. Albo biorę go na ręce, albo wkładam go do nosidełka i razem z nim ćwiczę. No robię cokolwiek, tylko żeby właśnie poćwiczyć. Robię wszystko po to, żeby te ćwiczenia w ciągu tego mojego dnia się odbyły. Czasami one są lepszej jakości, czasami są gorszej jakości. Wszystko właśnie zależy od tego, w jakim nastroju jest mały. A dzisiaj był bardzo grzeczny na tym bujaczku, więc udało mi się spokojnie poćwiczyć właśnie te pół godzinki, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolona. Zresztą zawsze jestem zadowolona, jak tylko uda mi się poćwiczyć w ciągu dnia. Dzisiaj w planie mam posprzątać i poukładać rzeczy małego, bo on znowu zaczyna mi wyrastać z niektórych rozmiarów. Więc jak teraz małego tylko nakarmię, odbiję, spionizuję na chwilę razem z oglądaniem jakiegoś serialu, to później zabieram się za układanie właśnie tych rzeczy małego. Ale zanim zabiorę się za sortowanie tych rzeczy małego, to konkretnie muszę coś zjeść, bo jest jedenasta trzydzieści. Jest znowu później, niż bym sobie tego chciała. A i przy okazji, bo otwieram lodówkę, to Wam pokażę jeszcze moje wrapy, które mam tutaj przygotowane. W ilości trzech sztuk. Wczoraj robiłam taką większą ilość, sobie zjadłam, ale oprócz tego, że zjedliśmy to wczoraj, to ja mam właśnie te wrapy od razu przygotowane na trzy dni, bo w paczce jest pięć wrapów, więc żeby mieć już coś gotowego na to, że mogę to tylko wrzucić na patelnię i mieć gotowe, podgrzane. I też przez to, że ja to robiłam, to ja dokładnie wiem, ile mniej więcej jest kalorii w takim wrapie, więc dla mnie to jest duże ułatwienie, zwłaszcza jeżeli jestem teraz na redukcji. Więc ja sobie zrobię na pewno tosty z awokadem, z cytrynką, wezmę sobie też pomarańcze do tego, połówkę pomarańczy i wezmę też małemu od razu jedzonko na górę.
Nie. Siedzę tutaj już mniej więcej od jakiejś godziny. Udało mi się mniej więcej posortować to, co w tym momencie będę wykładać do małego półeczek i <laughs> z tego normalnie hello! Kto ma tyle spodenek? To są tylko i wyłącznie spodenki, te tutaj po lewej stronie. To są tylko i wyłącznie t-shirty z długim rękawem tutaj po prawej stronie. To są bodziaki, no i pajacy mamy tylko najmniejszą ilość, bo mamy chyba... Czekajcie, wybaczcie, że w ten sposób, no ale hej. Cztery sztuki pajacy mamy tylko. Wkładam to wszystko w tym momencie do szuflad, no i zobaczymy. A ten pan po prostu dzisiaj daje tak popalić i ja pierdzielę normalnie. Udało mi się mniej więcej to posortować tak, jak myślę, że to zostanie i po prostu mały ma tyle ubranek, że jestem pewna na sto procent, że połowę z tego w ogóle nie będziemy używać, bo nie ma szans, żeby on po prostu przerobił taką ilość, zwłaszcza, że my bierzemy co drugi, co trzeci dzień. A jego ubranka są właśnie prane razem z naszymi, więc naprawdę za dużo tego po prostu jest, no ale hej. Tu mamy same t-shirty, tak jak wam pokazywałam, t-shirty z długim rękawkiem są tutaj takie cieńsze. Tu są spodenki, takie właśnie też t-shirtowe, takie bardziej nadające się raczej do spania.
Tutaj w trzeciej szufladzie są właśnie grubsze rzeczy, grubsze bluzy. Tutaj na samym końcu znalazłam też jakąś ładną koszulę wizytową. I w tej ostatniej szufladzie są też grubsze rzeczy, ale doły. Tutaj były bluzy, a tutaj są jakieś spodenki i tak dalej, i tak dalej. I tu jest jeden kombinezon też jeansowy, który nie mam pojęcia, gdzie on ubierze, no ale mamy go. I jeszcze jedna szuflada, bo cztery to za mało, ostatnia. To są bodziaki i pajace. Tutaj są cztery pajace, o których Wam mówiłam, że znalazłam. A tutaj pozostała część rzeczy to są bodziaki. pięćdziesiąt dziewięć kropka cztery. Prawie że idealnie, bo idealnie byłoby pięćdziesiąt dziewięć kropka trzy. Dzień dobry. Dzisiejsza aktualizacja pomiarów ciała odbędzie się tak troszeczkę na pół śpiecha, bo przed chwileczką centralnie wstałam, zważyłam się, no i robię aktualizację pomiarów ciała. Zazwyczaj jest tak, że ważę się rano na czczo, potem piję kawę, jestem tak trochę już pobudzona, obudzona. Bardzo często również zdarza się też tak, że jestem już po ćwiczeniach, wykąpana, więc jestem po prostu pobudzona do życia. W tym momencie nie jestem i włosów też nie mam uczesanych, ale to już widzieliście i jakoś nie mam się czym przejmować. Zobaczmy na te pomiary ciała. Ostatnim razem, czyli dwa tygodnie temu, talia przez talię miała siedemdziesiąt centymetrów, a dzisiaj mamy wow, jest sześćdziesiąt osiem, więc mega bardzo dobrze. Ale to może być też związane i weźcie to proszę pod uwagę, przez to, że jest po prostu rano. Niczego nie wypiłam, niczego nie zjadłam, nie ćwiczyłam, nic po prostu z moim ciałem się nie działo. Więc to na pewno ma wpływ na to. Zobaczymy po prostu, jak będzie w przyszłym tygodniu. Czy też będę robiła pomiary w takim stanie, że będę robiła je od razu, zaraz z rana, czy będę czekała. Biodra dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów, a w tym tygodniu mamy dziewięćdziesiąt osiem, więc super. I biust osiemdziesiąt pięć i pół centymetra, a w tym tygodniu mamy osiemdziesiąt pięć. A teraz już to przemyślałam i na pewno będę to robiła później w ciągu dnia, bo też jak możecie zobaczyć, jest po prostu ciemniusieńko na zewnątrz i nic nie będzie widać. Ta aktualizacja pomiarów ciała po prostu będzie wyglądała trochę sztucznie ze względu na to, że mam sztuczne światło. Nie jest to naturalne światło, tak jak to robiłam i przez całą ciążę, i później w połogu, i we wszystkich vlogach. Nie było nigdy tak, że robiłam aktualizację pomiarów ciała przy sztucznym świetle, a dzisiaj tak właśnie będzie. Ale w przyszłym tygodniu wrócimy do normalnego systemu. Dzisiaj, ze względu na to, że za chwileczkę będziemy jechać do Nowego Sącza, to po prostu musiałam to zrobić teraz.
Yo, yo, yo. Energia na cały dzień. Yo, yo, yo. Do zobaczenia, jak będę ogarnięta. Światło co prawda z tej strony nie jest zbyt dobre, ale mam ubrany ten komplet z Shein, który Wam pokazywałam w ostatnim vlogu. Jest mega boski, jest delikatnie prześwitujący. Widzicie, tutaj mam biustonosz sportowy pod spodem i też bieliznę. O! No, dokładnie widać, że prześwituje. Ale jak jest podniesione, są stringi dosyć wysoko, to właśnie da się to wszystko zakryć tym swetrem i nie widać tego. A przez fakt tego, że właśnie mam stringi, to nic mi tutaj nie będzie się odbijać na pośladkach. Do tego mam kurtawę, którą kupiłam w zeszłym roku chyba w H and M. To było na promocji. I szpileczki. Kontynuujemy podróż z tym, żeby się przystosowywać do tego, żeby umieć w nich chodzić. Prawda powiedział, że wyglądam w tym jak w piżamie, ale hej, ja jestem sobą, ja wiem co lubię i to ja znam się na modzie. Na pewno wszyscy pamiętamy o tym, że swojego czasu było coś takiego, że w tych dresach, takich kompletach dresowych, to było aż nie do pomyślenia, żeby wyjść na zewnątrz. Więc teraz zamiast kompletów dresowych są komplety sweterkowe. Coś się musi zmieniać z tą modą. Idziemy do przodu. Wizyta ciucholandowa zaliczona. Udało mi się wyhaczyć jeden biustonosz sportowy, bo centralnie wszystkie, a przynajmniej większość biustonoszy sportowych, przez to, że nosiłam je też w ciąży, trochę mi się porozciągała tutaj na dole pod biustem i one nie trzymają mi piersi tak dobrze jak wcześniej. Przez to potrzebuję kupić sobie na pewno kilka sztuk. Teraz jeden udało mi się kupić w Ciucholandzie. Zobaczymy, bo teraz jedziemy też do galerii i może uda mi się coś kupić w Nike'u. Nie wiem, czy tam jest Nike, ale ogólnie, bo byłam już pytana na pewno o to kilka dobrych razy, jakie firmy sportowe są moimi ulubionymi i z jakich firm właśnie sportowych mam swoje biustonosze sportowe. Jedną z nich jest na pewno Nike, ja uwielbiam Nike'a. Drugą z nich jest Victoria's Secret, a z takich tańszych to ja też lubię biustonosze, które są w Reserved. Więc jeżeli tylko mi się uda, to na pewno bym chciała wskoczyć do tych trzech firm, ale zobaczymy, bo tak naprawdę, szczerze Wam powiem, wolę iść właśnie do T K Maxxu, bo tam są wszystkie firmy, wszystkie marki, więc to jest dużo łatwiejsze Ja nie lubię grzebać w ciuchach. Ja naprawdę nie lubię grzebać w ciuchach. Ja lubię iść do sklepu po coś konkretnego. Jak szukam czegoś konkretnego, tak jak właśnie ten komplet, to idę, pytam zazwyczaj sprzedawczyni, żeby zaoszczędzić czas. Ja nie lubię chodzić po prostu po sklepie z ciuchami. Nie wiem czemu z ciuchami, ale z ciuchami tak mam. Uwielbiam chodzić na przykład po Pepco, po tych rzeczach takich do domu. Uwielbiam chodzić po Tedim, po Kiku, po Action, bo tam są właśnie takie rzeczy bardziej do domu. I nie wiem, i to mi dużo większą frajdę sprawia, aniżeli właśnie chodzenie po ciuchach. Nie wiem czemu tak mam, no ale tak mam. To może być związane z tym, że ja lubię dekoracje, ale bardziej lubię na nie patrzeć, aniżeli je mieć w domu. Bo jak one są w domu, to one się właśnie kurzą, tak jak wam wspominałam też kilka vlogów temu, jak robiłam małe dekorowanie na jesień. Wypnę się teraz z tego nosidełka, bo małego wzięłam w nosidełku, jest dużo łatwiej chodzić po takim ciucholandzie w nosidełku. A po galerii na pewno weźmiemy go w wózeczku. A czy pojedziemy dzisiaj na spacerek? Nie jestem pewna, bo niby jest słońce, jest pierwsza piękna pogoda, ale jest dosyć zimno. Nie wiem, czy to jest zbyt dobry pomysł na to, żeby iść dzisiaj na spacerek po prostu wózeczkiem. Tym bardziej, że jest właśnie teraz taki okres przeziębień, więc... Idę tam na alejkę ze świeczkami. Niestety nie ma ani jednego w moim rozmiarze. Przynajmniej takiego, który by mi się podobał.
Jak zaczniesz wszystko, to to
A dobra, to mi smakuje. Arnold po raz pierwszy coś ukradł, bo wyszliśmy <laughs> przed chwileczką z Lidla, a wrzuciliśmy mu po prostu do fotelika samochodowego, żeby miał się czymś zająć i czymś bawić. Wrzuciliśmy mu baton KitKat, więc on się tym batonem bawił. Resztę rzeczy oczywiście, którą mieliśmy w koszyku, skasowaliśmy, ale zapomnieliśmy o tym jednym batonie. I poszedł chyba do kasy, żeby zapłacić za tego KitKata.
Yeah.
Ja jestem ciekawa, co wy byście zrobili. Wrócilibyście specjalnie po to, żeby zapłacić za tego KitKata? Czy dalibyście sobie po prostu spokój? Mi się wydaje, że jakbyśmy byli już w domu, to na pewno byśmy sobie dali spokój. Wspaniali! Zanim jeszcze zakończę tego vloga, to chciałam na chwileczkę wrócić do aktualizacji pomiarów ciała, którą widzieliście w tym vlogu.
Bo
Niedawno skończyłam edytowanie tych klipów i chciałam właśnie nawiązać do tego, bo centralnie w ósmym tygodniu ciąży wyglądałam zupełnie inaczej, aniżeli w dwudziestym siódmym tygodniu po porodzie, mimo tego, że wagę mam centralnie taką samą, talię mam praktycznie taką samą, biodra mam dokładnie praktycznie też takie same i biust również mam w bardzo podobnych centymetrach.
z i
A moje ciało zupełnie inaczej wygląda właśnie w tym ósmym tygodniu ciąży i dwadzieścia siedem tygodni po porodzie. I to też wskazuje na to, że ciało nasze, naszej kobiety, naszej kobiety, ciało kobiety po prostu zmienia się w ciągu całego jej życia. Nie tylko przez to, że tyjemy, później chudniemy, ćwiczymy, potem nie ćwiczymy, ćwiczymy pilates albo ćwiczymy podnoszenie ciężarów, albo ćwiczymy bieganie. Są różne aktywności fizyczne, które również wpływają na to, jak to nasze ciało wygląda. To zdjęcie z ósmego tygodnia ciąży pokazuje moje ciało, które było naprawdę rzeźbione przez lata. Przez dobre pięć sześć lat podnosiłam ciężary i to takie dosyć spore.
Bo na wypychaniu bioder byłam w stanie, pamiętam, podnieść sześć razy sto dwadzieścia kilogramów. Na przysiadzie pamiętam, mój maks to był chyba pięćdziesiąt pięć kilogramów, jedno powtórzenie. W podnoszeniu na ramionach pamiętam, chyba maksymalnie byłam w stanie udźwignąć jakieś dwadzieścia pięć kilogramów, więc to naprawdę pokazuje, że to ciało zupełnie inaczej wygląda. Brzuszków nie robiłam, ja bardzo rzadko robiłam na siłowni i ćwiczyłam ogólnie brzuch, bo brzuch się ćwiczy przy innych ćwiczeniach. Ale ten brzuch mój, który jest w ósmym tygodniu ciąży, wygląda nadal na taki urzeźbiony i wygląda naprawdę fajnie. Jest taki jędrny. Widać, że po prostu widać, że ta kobieta ćwiczyła. I to faktycznie tak było, bo ćwiczyłam i to ciężko. Natomiast dwadzieścia siedem tygodni po porodzie, oprócz tego, że jestem mega zmęczona, jestem dopiero co wstałam z łóżka i wyglądam tragicznie na tym zdjęciu, ale tutaj dokładnie widać, że ten brzuch na dole ma dosyć sporą taką jakby oponkę, bym to powiedziała, bo mam dużo więcej tej tkanki tłuszczowej w dolnej części brzucha, zaraz pod pępkiem, aniżeli w górnej części brzucha. I to nie jest tylko i wyłącznie skóra, tylko to jest po prostu tkanka tłuszczowa. To nawet możecie zobaczyć teraz. Nawet widać mi takie delikatne zarysowania mięśnia. Nie wciągam brzucha, a jak ściągnę tutaj leginsy na dół, to po prostu widać. I to jest po prostu tkanka tłuszczowa, to nie jest tylko i wyłącznie skóra. No ale tej tkanki tłuszczowej mi tu zostało tutaj i tutaj, o. I to wszystko. Tutaj tu jest dużo lepiej w tej górnej części ciała u mnie. Natomiast tutaj mam sporą taką tkaneczkę tłuszczową, którą jeszcze mam do zbicia. Ale ona się w tym momencie również zupełnie inaczej jakby rozprowadza po moim ciele i wyobrażam sobie, że dokładnie tak samo będzie u każdej z Was. Wasze ciało będzie inaczej wyglądać przed ciążą, jak i po ciąży, zwłaszcza jeżeli właśnie przed ciążą ćwiczyłyście. A i to chciałam właśnie tak nawiązać, bo widząc naprawdę te porównania, to jestem aż w szoku, jak moje ciało się naprawdę zmieniło. Ja na pewno na chwilę obecną, widząc właśnie po tych zdjęciach i przez fakt tego, że jestem sześć miesięcy już po porodzie, będę wprowadzała do swoich ćwiczeń takie bardziej ćwiczenia skupiające się również na dolnych partiach brzucha. Do tej pory nie ćwiczyłam w ogóle brzucha, odpuszczałam sobie, odpuszczałam sobie tą partię ciała ze względu na to właśnie, żeby dać i mojej macicy czas, i mojemu dnu miednicy czas, i mojemu oczywiście brzuchowi i skórze, żeby się przystosowywała po prostu powolutku do zmian. Więc na pewno teraz już jestem i czuję się po prostu gotowa na to, że mogę coś robić dalej w tym kierunku, żeby poprawić tą moją sylwetkę. Więc na pewno brzuch i tutaj też widzę po tym zdjęciu, będę się też skupiać bardziej na pośladkach, bo tak trochę chyba oklapły. A jak Wy jesteście po porodzie, zwłaszcza te pierwsze tygodnie, to były chyba takie najgorsze, jeżeli chodzi o wygląd Twojego ciała, mimo tego, że praktycznie nie macie czasu na to, żeby się w ogóle skoncentrować na tym, jak wyglądacie, bo macie noworodka w domu, to tak czy siak nie obawiajcie się tego. Każdemu ciału i każdej z nas jest potrzebny odpowiedni czas na regenerację. Dajcie sobie czas na to, żeby się zregenerować i dopiero wtedy zacznijcie i wróćcie do ćwiczeń.
Jeżeli macie zgodę od swojego ginekologa przede wszystkim, że tam wszystko jest zagojone, nie tylko po cięciu cesarskim, ale również po porodzie naturalnym. Miejcie tą zgodę od ginekologa i jeżeli możecie, to właśnie udajcie się również do fizjoterapeuty, bo to na pewno Wam bardzo polecam. Dobra, kończę już gadać. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górze, jeżeli się Wam podobało, jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Was o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali. Bye!